Witam Państwa serdecznie na moim kanale Techgarage. Dzisiaj zajmiemy się wymianą paska rozrządu w samochodzie Opel Astra G. To jest silnik o kodzie jeden sześć, jeden, o kodzie jeden sześć S E, benzynowy. Lata produkcji to jest od dziewięćdziesiątego ósmego roku do dwa tysiące siódmego roku. Wrzuciłem tutaj kilka pomocnych momentów dokręceń, które się nam potem przydadzą. Co musimy zrobić? Ustawiamy sobie auto na podnośniku. Zdejmujemy prawe koło. Zdejmujemy przedstawioną na poniższym slajdzie osłonę. Odkręcamy dwa wkręty z dołu, jeden wkręt z góry i jeszcze kołek tam chyba trzyma. I mamy dostęp do paska urządzeń pomocniczych. Musimy sobie, tak jak pokazano tutaj, w przeciwną stronę do ruchu wskazówek zegara odprężyć pasek i go zdjąć. Mamy też możliwość zablokowania napinacza, tak jak pokazano. Teraz tak, musimy sobie odkręcić koło pasowe wału korbowego. Żeby przytrzymać wał, tak jak tutaj widać, trzeba w tym otwór włożyć specjalne narzędzie. No chyba że macie klucz udarowy, no to można sobie udarem odkręcić to koło pasowe po prostu. Tutaj jeszcze pokazałem, to tak jak mówię, jeżeli macie specjalny przyrząd, to te, tutaj przez ten otwór jest możliwość zablokowania wału, to tak jest na porządnie. Tak to powinno wyglądać fachowo. Eee, można też sobie wrzucić piąty bieg i przez bieg próbować odkręcić. Jest też taka metoda. Piąty bieg, hamulec i odkręcamy to koło. O, tutaj ładnie widać, jak to wygląda. Co musimy zrobić? Tą śrubę, którą widać, trzeba sobie podłożyć, wyjąć tą grubą podkładkę i włożyć nakrętkę jakąś taką większą, wkręcić ją z powrotem. Następnie odkręcamy napinacz, tą tutaj śrubę na nasadkę Torx i wyciągamy napinacz, mając auto akurat, znaczy mamy po prostu do niego tam wtedy dobry dostęp. Teraz można jeszcze sobie zdemontować dolną osłonę rozrządu ewentualnie. Wykręcamy, tam są śruby na nasadkę dziesięć milimetrów. Śrubki wyciągamy, wykręcamy i dolna osłona powinna dać się zdemontować. I przejdziemy sobie teraz do góry. Z góry musimy zdemontować filtr powietrza.
Także mm, rozpinamy sobie czujnik temperatury powietrza zasysanego. Rozpinamy ten, ten, ten gruby wąż, który idzie od filtra do przepustnicy. Odkręcamy sobie śrubkę tam na Torxa trzydzieści i wyciągamy filtr powietrza w całości. Następnie musimy podeprzeć sobie silnik pod spodem, jakiś klocek drewniany, podwindować lewarkiem, podłożyć pod miskę oleju, żeby silnik nam stanął tą stroną na tym i odkręcamy poduszkę silnika, gdy już mamy silnik na lewarku. Tam jest nasadka E czternaście Torx. Demontujemy sobie górną osłonę rozrządu. Wykręcamy śrubeczki. Teraz będziemy ustawiać sobie silnik na znaki. Także tak jak mówiłem tam wcześniej, jak mamy tą śrubę od wału wkręconą, obracamy sobie w prawo tak długo, aż ta strzałka pokazana tutaj na kole zębatym wału korbowego pokryje się z tym nacięciem w obudowie. Wtedy mamy wał w odpowiedniej pozycji. Tłok pierwszego cylindra powinien być wówczas w górnym martwym położeniu. Można sobie dla pewności, jak ktoś chce, wykręcić świecę i zobaczyć, czy tłok jest u góry jakimś śrubokrętem. Nie ma problemu. O, tutaj jeszcze z innego ujęcia. Tak, musi to się pokrywać z tym nacięciem. Następnie zerkamy sobie na górne koło wałka rozrządu. U góry mamy znak. O, tu ładnie widać. Też musi nam się pokrywać. I jeżeli teraz pokrywa nam się i ten, i ten znak, to mamy, to mamy rozrząd właściwie ustawiony do zdjęcia. Ok. Następnie musimy poluzować trzy śruby pompy wody, aby odpuścić pasek rozrządu. One są na yy, nasadkę, na klucz hex sześć. Te trzy śrubki musimy lekko poluzować. Obrócamy sobie pompę w stronę przeciwną do ruchu wskazówek zegara i napinacz w tym momencie rozrządu będzie nam się luzował. Pasek rozrządu powinien być luźny po obróceniu pompy i, i możemy go ściągnąć. Następnie demontujemy sobie koło wałka rozrządu. Przytrzymujemy takim przyrządem w tych dziurach. Odkręcamy śrubę.
I zaraz weźmiemy się za wymianę termostatu. Ściągamy koło. Jak widać, jest otwór i kołek ustalający, także tutaj nie ma możliwości pomyłki. Jest to swego rodzaju klin, także mamy ustawienie pewne tego. Demontujemy napinacz rozrządu. O, tak on wygląda. Klucz trzynaście milimetrów. O tych strzałkach, to, o tych strzałkach tutaj zaraz przy montażu będę mówił. Tak, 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 to mamy, to mamy. O, i pompę wody demontujemy całkowicie, wymieniamy na nową. Musimy sobie odkręcić teraz te śrubki na Torxa trzydzieści, tam chyba cztery sztuki są, żeby ta plastikowa osłona wokół wałka nam wyszła. Pod nią skrywa się termostat. Tutaj najlepiej po prostu przy wymianie rozrządu termostat sobie wymienić, bo on jest schowany dokładnie tam. O, tak jak widać. Bierzemy sobie klucz trzynaście milimetrów, odkręcamy tą obudowę i termostat jest na wierzchu. Oczywiście tam zwykle zbyt pięknie nie wygląda, więc trzeba ładnie oczyścić tą powierzchnię przed montażem. Wiadomo, nowy, nowy termostat, będzie nowy o-ring w zestawie. O, tak to wygląda, nie? Niezbyt ciekawie. Wiadomo, te auta już mają swoje lata. Najczęściej i, i po prostu no, wygląda to jak wygląda. W każdym razie no to tam musimy sobie ładnie wyskrobać, wyczyścić i zamontować świeży termostat. Skręcamy obudowę, skręcamy sobie mm, tamtą osłonę, koło pasowe dokręcamy. I teraz tak, mm, gdy mamy już wszystkie elementy nowe założone, wrzucamy nowy pasek rozrządu. Co musimy zrobić? No oczywiście wiadomo, tak jak pokazałem wcześniej, musi być na znaku ustawiony, tak jak tutaj widać dolne kółko wału rozrządu i kółko wałka rozrządu muszą być na znakach. Wrzucamy sobie pasek i teraz musimy obracać pompą cieczy chłodzącej w stronę zgodną z ruchem wskazówek zegara. Wtedy o tutaj, tak jak widać na strzałkach, te napinacz zacznie nam się przesuwać. Ta strzałeczka napinacza musi nam celnąć w to, w to wycięcie.
Wtedy mamy prawidłowo napięte. Dokręcamy sobie to wszystko, pompę wody, tak, dokręcamy ładnie i, i, i obracamy. Robimy dwa pełne obroty wałem korbowym i kontrolujemy cechy, tak jak tutaj widać. Na górnym kole musi się pokrywać z obudową znak i tak samo na dole. Jeszcze pokażę, jak to wygląda przy dolnym kole. O. I to cała filozofia w zasadzie. Resztę skręcamy w kolejności odwrotnej do po prostu demontażu. Montujemy sobie to wszystko do kupy i, i można odpalać auto. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że instrukcja okaże się pomocna. Jak zawsze proszę o subskrypcję, o, o lajkowanie. Pozdrawiam serdecznie. Kanał Techgarage, cześć.